Do mej lubej kniaź Igor się dobiera, nad szklanką wódki bawię się rewolwerem.
To naprawdę niezwykłe wieczory. Od czwartku w Zamku Piastowskim trwa trzydniowy maraton muzyczny organizowany z okazji Dnia Kobiet. Babskie Wieczorki to impreza trochę inna niż w latach ubiegłych. Właściwie są to imprezy w liczbie mnogiej. Z powodu pandemicznych obostrzeń nie można bawić się tak jak na babskich wieczorach w przeszłości. Dlatego zorganizowano trzy kameralne występy.
Cieszę się, że znaleźliście czas i odwagę, żeby się z nami spotkać. Chciałbym również bardzo podziękować panu ministrowi zdrowia, który dzisiaj o godzinie 14 na swojej konferencji ogłosił, że zamykają nas, ale dopiero od poniedziałku.
W czwartek na scenie wystąpił zespół Zapchaj Dziura, który zaprezentował poetyckie granie. Piątek to koncert Jadwigi Macewicz w klimacie lat 20. i 30. ubiegłego wieku. Na sobotę zaplanowany jest występ zespołu Fever Band. Tematem sobotniego koncertu będą przeboje lat 80. I ostatnie bilety jeszcze do nabycia w zamku.
I boję się jak pała, że może być ich więcej.